Zabrał ci duszę z szyi?
Tak. Prawdziwi orkowie noszą imiona na szyi. Prawdziwi orkowie mają duszę.
Mówisz o amulecie?
Amulet z duszą.
Jeśli ciało Irrigha weźmie dupę w troki i pójdzie do chaty Meloga, człowiek, który tu stoi, odzyska duszę Irrigha. Słowo!
Obiecujesz? Dobrze. Ciało Irrigha posłucha. Ciało Irrigha jest takie puste.
Gdzie znajdę Szaloga?
Daleko od ciała Irrigha. Irrigh uciekł wtedy przed szalogiem, przed powietrzem na bagnach.
Bagna? Szalog jest na bagnach?
W lesie bagna są za nim.
Czyli na południe.
Na południe, czyli tam. Okej. Można iść. Czemu by nie? Mhm. Czy tu boję, że mi coś tu wyskoczy? Jakiś cieniostwór, czy tról, czy coś takiego. Dobra, idziemy dalej. Zaraz wracam. Dobra, wróciłem. Wbijają mi do pokoju jak do siebie. Ale to nic. Wychodzimy właśnie do Szaloga. No.
Szalog słyszeć!
To dobrze.
Czego chcieć człowiek?
Chcę duszy Irrigha.
Czemu człowiek chcieć dusza Irrigha?
Nie twoja sprawa. Po prostu mi ją daj.
Nie. Ciało Irrigha za słabe na imię. Nie zasługiwać na dusza.
Czyżby? W takim razie ja zabiorę duszę Irrigha. Jestem silniejszy.
Ludzie słabi. Orki silne. Jak ty być silny? Dostać dusza Irrigha. Człowiek walczyć albo odejść.
No to dajesz, fight.
Będę walczył. Broń się!
Człowiek dostać za swoje.
Kurde, mogę użyć.
Te silny. Ja słuchać.
Bardzo rozsądnie. Dawaj amulet!
Dusza Irrigha nie być tutaj. Ja ją ukryć. W jaskini. A to włożyć, przekręcić.
Że co?
Włożyć, przekręcić. Otworzyć ludzka skrzynia.
Czyli w tej jaskini jest skrzynia.
Tak. Ludzka skrzynia z włożyć, przekręcić.
Gdzie jest jaskinia z amuletem?
Na wschód, gdzie kończyć się drzewa i zaczynać kamień.
Mm. Staw topielców. No i tak pójdziemy do sta na staw. Do staw... Bez sensu. Nie umiem się wysłowić. Topielce, wreszcie. Kurde, no jeszcze trafię. Zupełnie jak trolle. Okej. Okej. Czy ja idę cały czas na północ? Aha, kółeczka.
No tam. Włożyć, przekręcić. O, tuż tam jest. Boże, te... Ho, ho, ho. Wszystko się przyda. Wszystko można sprzedać. Kurde. No, atakuj. No wow. Okej. Okej, dobra. Mam nadzieję, że jesteśmy już blisko. No nie.
Okej, okej, może level nabijemy tutaj. Ten quest jest... No, to nie jest quest, to jest obowiązkowe, tak. Z fabułą związane. No. Mam nadzieję, że już to niedaleko. W sumie niedaleko. Nie skręcam nigdzie, tylko idę prosto do... Tutaj. Prawda? No, cały czas prosto. Przynajmniej mam nadzieję, że tak tutaj się idzie. Tak. Okej. Jaszczur. W sumie mi też go brakowało. Te zmagania zawsze z jaszczurem. A. Ale ma skilla. Okej. Dało się tędy wyjść. Przecież tak mi się... A nie, nie dało się. Wydawało mnie się. A jak mnie się coś wydaje, to abra. O kurde. Okej, dobra, wracamy teraz do orka. Sam się dziwię, dlaczego idziemy do orka. Ale spoko. Jak skończę te wszystkie, jak to już kilkukrotnie powtarzałem, ale dla przypomnienia powiem, że jak skończę wszystkie części Gothica, zabiorę się za nagrywanie Gothica trójki drogą Innosa i y, drogą Beliara i drogą Adanosa. Więc luzik, arbuzik.
He. Myślałem, że doskoczę. A jednak nie. Okej, umieraj, umieraj. Tak, chodzące gobliny w drzewa. Hit sezonu dwa tysiące dwanaście. Trzeba będzie trzeba było zakupić. Eee, ten, jak to się nazywa? Eee, miksturki lecznicze, to wszystko do leczenia. Wszyściuteczka.
Gorkarkt, człowieku. To nie Irrigh. To tylko ciało.
Wiem. Taki się nam nie przyda. Przywrócę mu duszę.
Jest taki słaby. Teraz już rozumiem, dlaczego się ukrywał.
A? Irrigh przepadł.
Oto twój amulet.
Jestem sobą! Jestem sobą! Jestem Irrigh!
Skoro tak jest napisane na amulecie, pewnie masz rację. Ty...
Jestem Irrigh, syn Moriga!
Bardzo się cieszę. Ja...
Syn Moriga będzie walczyć! Erak zginie! Ork Kurugura!
Nie tak szybko. Syn Moriga może poczekać, aż pomówię z Melogiem.
Okej.
Jak się masz, przyjacielu?
Sądziłem, że czas spędzony w dziczy wzmocni Irrigha.
Tak. Mam złe przeczucia co do tej walki z Eragiem.
Irrigh jest zbyt słaby, to prawda. Ciągle potrzeba mu wielu, wielu księżyców. Zbyt wielu. Szalok będzie musiał walczyć z Eragiem.
Szalok przegra. Jest silny, ale żaden z niego wojownik. Ja bym go z łatwością pokonał.
Czyli wszystko stracone. Nadszedł czas, bym zakopał swe imię.
Czekaj. Muszę jakoś uwolnić Gawana, a nie sądzę, żeby Erag go po prostu wypuścił, gdy poproszę.
Co proponujesz?
Dobra, to za chwilę. Ale ja na razie kończę.
Witaj, przyjacielu.
Cześć, oj, nara, chlia i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.